Nowenna do Matki Bożej Jasnogórskiej. Dzień czwarty. Wprowadzenie. Jako wotum dla Matki Bożej składam srebrną nóżkę za cudowne uratowanie od amputacji nogi mojej żony Eugenii, a tym samym za ocalenie życia, bo żona jest chora na cukrzycę. Nie zgodziłem się na amputację, chociaż była konieczna, bo noga w stanie rozkładu. Zabrałem żonę do domu. Zacząłem się modlić do Matki Bożej. Złożyłem ofiarę na mszę świętą i przyszła mi myśl, by przeprowadzić moczenie chorej nogi trzy razy dziennie w bardzo gorącej wodzie. Gdy po trzech tygodniach lekarz obejrzał nogę, zdumiał się i powiedział: Dwadzieścia lat jestem lekarzem. To pierwszy przypadek w mym życiu, by noga w stanie rozkładu odzyskała wtórny obieg krwi. Za to, co się stało, niech Pan podziękuje Matce Bożej. Wrocław, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. Księga Wotów numer sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Modlitwa dziękczynna. Służebnico Boga, która rodzisz na ziemi Syna Ojca Przedwiecznego, miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie. Wspomożycielko Jezusa Chrystusa w dziele zbawienia świata, miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie. Pomocnico Ducha Świętego w uświęcaniu pokoleń idących przez wieki, miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie. Matko powołująca swe dzieci na wszystkich kontynentach świata do udziału w ewangelizowaniu ludzkości, miłujemy Cię i wysławiamy Ciebie. Modlitwa prośby. Zwycięska Pani z Jasnej Góry, któraś zjednoczyła wszystkich Polaków w obronie Twojej chwały, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Jasnogórska Pani, która jesteś dla każdego z nas najczulszą matką, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem.
Królowo nasza umiłowana, która dla wszystkich dzieci narodu polskiego nieustannie jesteś znakiem jedności i zwycięstwa, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Modlitwa. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną pomoc i obronę, a jej święty obraz jasnogórski wsławiłeś niezwykłą czcią wiernych. Spraw łaskawie, abyśmy walcząc za życia pod jej opieką, w chwili śmierci zdołali odnieść zwycięstwo nad złośliwym wrogiem. Przez Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana i Boga, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Polecam wszystkim. Kameralna i po prostu aż miło się.
Idealnie jest, idealnie jest.